Telefon mam wstępnie poskładany, skręcony, jeszcze klapka nie zaklejona, ponieważ trzeba by go przetestować, ale niestety bateria jest rozładowana, ale już tam wyświetlacz coś pokazywał, więc wychodzi na to, że będzie wszystko ok. Aczkolwiek no muszę zaczekać, aż się telefon naładuje, ponieważ w tej chwili tutaj jest bateria wycyganiona do zera. 2 ampery pobiera telefon, więc się poprawnie ładuje. Nawet moglibyśmy go tutaj kliknąć i on pokazuje. Ciemno jest, świeci mi tutaj lampa od góry, więc nie będzie tego widać, ale jest kółeczko z piorunem, więc się ładuje tak jak powinno. No musimy zaczekać i dopiero przetestować. No i będziemy kleić. A w tej chwili muszę uciekać do pracy. Dobrego dnia.